Pani Marszałek, <clears throat> Wysoka Izbo, myślę, że trzeba przede wszystkim odpowiedzieć na inne pytania. Przede wszystkim, proszę Państwa, trzeba powiedzieć, że do zbrodni smoleńskiej nigdy by nie doszło, gdyby nie współpraca polityczna i organizacyjna pana Donalda Tuska, Radosława Sikorskiego, Bogdana Klicha z Władimirem Putinem i z rosyjskimi służbami specjalnymi. To dlatego oddano tym służbom remont samolotu, a potem oddano badania katastrofy.
Panie pośle, ja bardzo proszę o uspokojenie emocji.
To dlatego zrezygnowano z badań bezpieczeństwa lotniska w Smoleńsku i nie przygotowano zapasowego samolotu, co było obowiązkiem ministra Arabskiego. To ci ludzie, a także pan minister Siemoniak i pan minister Grabarczyk oddali badania tragedii smoleńskiej Władimirowi Putinowi i zdecydowali, że ze strony polskiej zamiast ekspertów wojskowych decydowali ludzie tacy jak Maciej Lasek, którzy znali się na szybowcach, ale nigdy nie badali katastrof samolotów skali Tu-154. To ci ludzie zgodzili się, by nie było wspólnej komisji polsko-rosyjskiej i z góry zakładali, że winni byli polscy piloci oraz fałszowali wyniki ekspertyz stwierdzających, że doszło do wybuchu w samolocie. Jeżeli chodzi o wyniki badania przez podkomisję we współpracy z instytucją NIAR, otóż kłamstwem jest, że te wyniki nie zostały opublikowane. Odwrotnie, te wyniki zostały opublikowane zarówno w raporcie, obejmują tam blisko 30 stron 300-stronicowego raportu, a także w załączniku, gdzie obejmują 1300 stron. To jest załącznik numer 23. Zarówno raport, jak i załączniki zostały udostępnione wszystkim rodzinom i między innymi pani Nowacka się z nimi zapoznawała.
To TVN oszukał państwa, nie ujawniając tych wyników. To jest istota kłamstwa, oszustwa TVN-u. Te wyniki, które są w raporcie, te wyniki, które z badania NIAR, które są w załączniku, nie zostały udostępnione, nie zostały omówione przez ten reportaż TVN. Myślę, że warto wskazać te wyniki tutaj państwu, żebyście sobie zdawali sprawę, na czym polegały badania NIAR. Celem badania NIAR było, który my zadaliśmy, było zrekonstruowanie lotu samolotu Tu-154 zgodnie z parametrami, jakie uzgodniła zarówno komisja Millera, jak i komisja pani Anodiny. I zgodnie z tymi parametrami miało nastąpić w tej symulacji NIAR uderzenie w ziemię i rozbicie samolotu, żeby można było zweryfikować, czy raport Millera i Anodiny jest prawdziwy, czy jest kłamliwy, czy samolot zgodnie z ich parametrami rozbijający się po uderzeniu w ziemię rozbije się tak samo, jak mamy to na wrakowisku, czy zupełnie inaczej. To jest podstawowe zadanie, jakie ma każda komisja: zweryfikowanie innych koncepcji. Nasza komisja nie przyjmowała z założenia pewnych z góry założeń. Nie, zweryfikowała inne raporty. I okazało się oczywiście, że zniszczenie samolotu po symulacji, po uderzeniu zgodnie z symulacją według raportu Millera i raportu Anodiny, zniszczenie samolotu jest zupełnie inne. Nie ma żadnego porównania. Samolot się rozpada absolutnie, zupełnie inaczej. Myślę, że warto przywołać niektóre z tych zniszczeń. A więc przede wszystkim tylna część kadłuba, która zostaje w symulacji wgnieciona do środka po uderzeniu samolotu w ziemię, gdy w rzeczywistości na miejscu tragedii leży z burtami wywiniętymi na zewnątrz. Z burtami wywiniętymi na zewnątrz, bo to był właśnie skutek wydarzenia w powietrzu. Po drugie, części ogonowa samolotu, która w symulacji zostaje zniszczona przez środkowy silnik wywinięty na zewnątrz. W rzeczywistości na wrakowisku część ogonowa jest cała i została oderwana od kadłuba wraz z grodzią ciśnieniową.
Tych różnic jest taka masa, że nie ma wątpliwości, potwierdzają one, że do tragedii nie doszło na skutek uderzenia samolotu w ziemię, lecz nad ziemią na skutek eksplozji. Dziękuję bardzo.